Widzowie, dzisiaj będzie już czwarty odcinek serii Minecraft Survival. Zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz jego zalajkowania. A ja już nie przeciągam, lecimy. Dobra, co ostatnio zbudowaliśmy, to taką sztolnię i tam robiliśmy właśnie tę resztę, wydobywaliśmy różne rzeczy. Dobra, dalej jeszcze mam, zdobyłem taką tarczkę, dwie płyty, znacznik z tamtego, z, z tamtej struktury, nie wiem jak ona się nazywa. Dobra, bierzemy ten węgiel, co z go, nie bruk, tylko o, i stworzymy sobie co? Takie coś jak patyków nie ma. Drewna nie ma. Dobra, więc trzeba... A nawet siekierki nie mamy, więc jest... A przecież mamy tutaj drewno, przecież nam się niedawno tutaj zrobiło. Dobra, dwa wystarczy. Cyk. Deseczki. Patyki. Dobra, i mam trzydzieści dwie pochodnie. Jeszcze sobie weźmiemy nasz kilof. I oby było tam żelazo. O. No i co? Kopiemy. Jest żelazo! Pytanie ile? Aha, tyle, dobra. Dobra, trzeba sobie to żelazo przepalić. Przepalimy sobie to żelazo. Cztery mamy. Net Gites.
I mamy tutaj handlarza. Chodź, handlarzu. Co sprzedajesz za szmelc? Jak mówiłem, szmelc. Nie mogą czegoś pożytnie, pożyteczniejszego. Zaraz, zaraz mi się sprint skończy. Zaraz zrobimy sobie żelazny kilof. Patyków nie ma. Żelazowy kilof. I pójdziemy do tamtej, do tamtego wodnego cave'u. To był ostatnio i pójdziemy do... O, tutaj możemy pójść. I oby coś tam było, bo... Dobra, tu nic nie ma. Aby się wydostać. Bo zaraz będą moby wychodzić. Już jest na przykład Szymek. Trzeba wracać. Trzeba wracać. Spać. Dobra. <clears throat> Dobra. Mieczyk. Pyk, pyk. I mamy sznurek, linkę. Pójdziemy do tamtego cave'u co ostatnio. I oby coś tam było, bo...
O! Kolejne żelazo. Ale tym razem dwa. A tak to już nic fajnego już nie ma, nic fajnego. Aby trzeba się tu jeszcze podbudować. Dobra. O. Widzicie? Dwa. Nie ma gościa. Aj, to nie był dobry pomysł. No, ale trzeba wyjść, bo to strata czasu, możemy sobie wiadro zrobić. Albo jeszcze coś poszukamy w sztolni, ale wątpię, żebym coś znalazł. Cześć za tym brukiem, którym postawiłem odcinki wcześniej. Nie wiem ile. Dobra. O, exp. Ej, czemu mi nie wbiło piątego? I oby coś tam było, bo... F T. Może będzie mi tak na dwa na dwa. Tutaj może coś być.
Kamienny, po co sobie żelazny marnować? Może tu bliżej. Zero, no. Nie ma. Czemu ja to... Ale nie no, możemy jeszcze pokopać, bo głównie o tym jest ten cały odcinek. O, lapis. Kurczę, wiem. Tak. O. Jezu, jak się przestraszyłem. Dobra, jeszcze tutaj dokończymy. No i co, wyjść już. Wyjść już trzeba.
O. Nie no, przez te cztery odcinki naprawdę już dużo zrobiliśmy. Dobra. Pyk. Pyk. Nie nożyce, tylko wiadro. Gdzie jest wiadro? Tu. Wiadro. Zaraz weźmiemy sobie to wiadro. Na przykład tu. Tu sobie zrobimy. O. I możemy zbudować sobie portal. Tam były te źródełka lawy. Więc sobie weźmiemy do nich lawy. Może dwa kociołka, te, dwa wiadra zrobić. Mm. Dobra, gdzie jest to całe nasze wyznaczone miejsce? Tam. O. Dobra, wodę mamy tu. Nie zrobiłem koblarka. Jeszcze. Dobra. Dobra. No i dobra, na razie jeden blok mamy. Możemy zrobić te cztery. Ale to tak latać w tej we w te. To się zejdzie z dwie minuty. O. A i widzowie, pamiętajcie o, tych, o tej nazwie nowej, bo na razie żadnej nie ma. Właśnie jest problem z tą nazwą, więc piszcie w komentarzach, jaka, jaką nazwę byście chcieli, żeby była.
Ja co ja zrobiłem? Ale ja odwaliłem. Dobra, nie będziemy już się męczyć tutaj. No i co? No i to będzie chyba koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o subie z dzwonem i o łapeczce w górze pod filmami. A ja się z Wami żegnam. Siema!